Realme nie chce być marką kojarzoną tylko i wyłącznie z telefonami, dlatego możemy spotkać coraz to więcej różnych urządzeń sygnowanych tą nazwą. Od słuchawek, przez smartwatche, a na smartwagach kończąc. Tylko że właśnie ten chiński producent teraz próbuje swoich sił na kolejnym polu, a są nim odkurzacze autonomiczne. I powiem Wam, zaczynają tę przygodę z przytupem. Dlatego zapraszam Was do recenzji realme TechLife Robot Vacuum. Jeżeli w swoim życiu choć raz widzieliście robota sprzątającego, tak wygląd tego od Realme Was nie zaskoczy. Jest okrągły, plastikowy i czarny, przy czym jest to jedyny dostępny kolor tego robota. Laser znajdujący się w cokole na górze odkurzacza dodaje tej czerni kojarzący się z Realme żółty akcent kolorystyczny. Obok czujnika laserowego znajdziemy dwa podświetlane przyciski, a ta górna część robota dość mocno się błyszczy, co w połączeniu z czarnym kolorem sprawia, że nawet niewielkie ilości kurzu są na nim bardzo widoczne. Od góry nie mamy żadnej pokrywy, a pojemnik na kurz o pojemności 600 ml montowany jest do tyłu. Jeśli chcielibyście użyć odkurzacza od Realme nie tylko do odkurzania, ale także do mopowania, tak niestety pojemnik na kurz i wodę oraz podkładki mopujące musicie dokupić do tego robota osobno. Zatem poza wydaniem 1299 zł za tego realme TechLife Robot Vacuum musicie jeszcze liczyć się z dodatkowym wydatkiem 149 zł. Co prawda zestaw jest dość fajny, za te 149 zł oprócz tego zbiornika dostajemy dwie podkładki wielorazowe i 10 jednorazowych, no ale szkoda, że nie jest to od razu dołączane do zestawu. Chyba że to się nie zmieni, bo w momencie, w którym nagrywam tę recenzję, tak sprzedawcy, u których możecie kupić tego robota, ten zestaw dorzucają gratis, dlatego warto pilnować takich okazji. A wymiana tego zbiornika nie będzie problemem, ponieważ robot do stacji dokującej podjeżdża przodem, a sama baza dokująca jest niewielka, niższa od samego robota, a od spodu ma specjalne miejsce na ukrycie nadmiaru kabla. Niestety jest to także najgorzej wykonany element całości. Po odwróceniu robota znajdziemy tam dwie szczotki boczne, które są dość długie, dzięki czemu głębiej sięgają pod meblami, szczotkę główną, kółka, piny ładujące i czujniki chroniące robota przed upadkiem np. ze schodów. Odkurzaniu wykonywanemu przez tego robota nie można nic zarzucić, a wręcz należy go pochwalić za zaangażowanie. Bowiem ten odkurzacz w przeciwieństwie do innych robotów sprzątających nie jest nadto ostrożny przy swoich przejazdach. Ma to oczywiście swoje wady, jak i zalety. Największą zaletą takiego podejścia Realme jest to, że w kuchni pod ikeowymi cokołami zawsze miałem porządnie wysprzątane. A wadą jest to, że zdarzyło mu się na tyle mocno utknąć między nogami jednego z moich krzeseł, że ciężko było go stamtąd wyciągnąć, a do tego zostawił lekkie wgniecenia właśnie w tych nogach. Poza tym nawigowanie Realme jest bezproblemowe. LiDAR tworzy dokładne mapy, a przejazdy są dobrze zaplanowane. Robot wymierzył moje 70-metrowe mieszkanie na 50 m2, a sprzątał je średnio trochę ponad godzinę. Taki przejazd przy maksymalnej mocy zmniejszał poziom naładowania odkurzacza do 53%. Po przejeździe mieszkania było ono dobrze wysprzątane, za co z pewnością można podziękować dużej w porównaniu do konkurencji mocy ssania, która dochodzi nawet do 3000 paskali.
Realme TechLife Robot Vacuum pozytywnie zaskoczył mnie w kwestii mopowania. Co prawda nie mamy tutaj wibrującej podkładki jak w Roborocku S7, ale możemy włączyć przejazdy w kształcie litery Y, dzięki czemu robot dokładniej doczyści wybrane miejsca. Najmilej zaskoczyło mnie podawanie wody przez Realme. To jeden z nielicznych odkurzaczy, w którym jeśli włączymy maksymalny poziom nawadniania, tak podłoga będzie naprawdę mokra, a co za tym idzie lepiej doczyszczona. Niestety, ale takich pozytywnych rzeczy nie mogę powiedzieć o kulturze pracy tego robota. Nawet na najniższych ustawieniach mocy robot jest najzwyczajniej w świecie głośny. Do sterowania odkurzaczem realme TechLife Robot Vacuum potrzebna jest aplikacja Realme Link, która stanowi bazę dla wszystkich sprzętów tego producenta. Po połączeniu robota z tą aplikacją możemy wysłać go do sprzątania wybranego punktu, zaznaczonego obszaru, wybranych pokoi, czy po prostu, żeby automatycznie wysprzątał całe nasze mieszkanie. Poza tym możemy wybrać jedną z aż 4 mocy ssania, a w przypadku mopowania dostajemy też 4 tryby nawadniania. Na głównej stronie aplikacji najważniejszym elementem jest mapa z aktualną pozycją i przejazdem robota. Znajduje się tutaj też przycisk, który pozwoli nam na dodanie do tej mapy strefy wyłączonej z przejazdów albo wyłączonej tylko z mopowania oraz na wstawienie wirtualnej ściany. Mamy również dostępny edytor pokoi, który poza standardowym łączeniem, dzieleniem i nazywaniem pozwala ułożyć kolejność odkurzania, czy też osobne dostosowanie mocy i poziomu wody dla każdego z pokoi osobno. Dalej apka pozwoli nam zaplanować sprzątanie, zaplanować tryb nie przeszkadzać, zarządzać zapamiętanymi mapami, włączyć lub wyłączyć mopowanie w kształcie litery Y, włączyć przejazdy zgodne z tymi osobnymi ustawieniami pokoi, czy też automatyczne zwiększanie mocy na dywanach. Rozwiązanie, które w moim przypadku się nie sprawdzało, a wręcz nie działało, bo nie mam żadnych dywanów ani chropowatych powierzchni, a robot tak losowo w zasadzie zwiększał tą moc na maksymalną, więc musiałem to wyłączyć. Robot niestety nie porozmawia z nami w języku polskim, ale sama aplikacja jest już dobrze przetłumaczona. Realme TechLife Robot Vacuum to dobry debiut tego producenta w nowej, jakby nie spojrzeć dla niego, kategorii produktowej. Duża moc ssania, dobre mopowanie i solidne nawigowanie sprawiają, że jest to świetny przedstawiciel, jakby nie spojrzeć, tej kategorii produktowej. Co prawda wielu z Was może przeszkadzać to, że jest po prostu głośny. Ale tak czy siak, moim zdaniem warto jest dać temu urządzeniu szansę. Nawet jeżeli tę nakładkę mopującą wraz z podkładkami trzeba dokupić osobno. A jeżeli nie trzeba, no bo tak też się zdarza, tym bardziej warto się przyjrzeć tej opcji. A co Wy sądzicie o tym odkurzaczu? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!